Hej, cześć, witajcie. Zanim postawicie fotowoltaikę w waszym domu, to najpierw robi się podstawowy test, żeby sprawdzić, ile ta fotowoltaika wasza potrze- będzie potrzebować prądu, a raczej magazyn energii. W pierwszej kolejności odpalamy wszystko naraz w waszym domu po to, żeby sprawdzić, ile maksymalnie dom pobiera energii. Potem w drugim teście odpalamy średnią wartość, czyli odpalamy połowę tych urządzeń, czyli na przykład piekarnik elektryczny, pralkę. Nie liczę lodówki i podgrzewacza do wody, na przykład Kospel EcoSlim, jak w moim przypadku. Ewentualnie odpalamy jeszcze zmywarkę, żeby było e, dla ten. Żeby sprawdzić, ile w średnim zużyciu potrzeba prądu dla budynku. No i w najniższym zużyciu to bierzemy takie rzeczy jak właśnie lodówka i pralka i podgrzewacz.